Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj jesteśmy w grze o nazwie Roblox na serwerze Polish Car Driving i w dniu dzisiejszym zobaczymy, jak jedzie się dostawczakiem na takiej oto kierownicy. Na dzisiejszy wóz wybierzemy sobie Majestica Springtona, który jest parodią Mercedesa Sprintera. Jest to wóz dostawczy wielkością już w sumie podchodzącego pod busa i przez tą swoją wielkość on ma job bonus 2.0, bo większość tych tutaj mniejszych wozów dostawczych podchodzi już bardziej pod vana, bo są to po prostu o wiele mniejsze też pojazdy. Myślę tutaj, że Sprinter będzie jednak najlepszą opcją. Po reworku jest to naprawdę świetny bus. Nie sugerujcie się tymi statystykami, bo one są po prostu przekłamane. A reszta tych dostawczaków w większości są postawione jeszcze na A-Chassisie, który pali bardzo dużo paliwa, w sensie wszystkie samochody z A-Chassisem w Polish Car Driving palą dość sporo. Sprinter pali naprawdę mało, nie? Zrobimy sobie dzisiaj parę paczek. Zaczynamy w Darłowie, zatankujemy sobie i my na jednym tankowaniu, w zależności jak się jeździ, nie? Myślę, że jesteśmy w stanie zrobić gdzieś około od 80 do 100 paczek. Nie wiem, nie liczyłem tego. Wadą jest to, że może jest on trochę podsterowny, a jeśli pokonacie podsterowność, to robi się nadsterowny i zarzuca tyłkiem. No, czasem jest on dość kłopotliwy. On ma ile koni? Ma koni 126. Jego VMAX wynosi tam około 160, nie? Ja bym sobie już tu na początku tak powiem, że zmniejszyłbym sobie zakres działania kierownicy, ponieważ ten van też trochę słabo skręca, tak? Poza tym, że jest podsterowny, to ma słaby skręt. No, wady swoje ma, ale jednak to paliwo, to, że on bardzo mało pali, jest idealną rekompensatą moim zdaniem. No, nie powiem, że takie rondo nie powinno być dla niego wyzwaniem, a teraz zahaczyliśmy lekko o krawężnik. Wjeżdżamy przez przejazd w Darłowie. Wjedziemy sobie tędy. Też bardzo się nim fajnie jeździ na kierownicy. Z pierwszej osoby ten środek też tutaj jest dosyć wysokiej jakości, jak na samochody w Polish Car Driving oczywiście. Jedyne co się buguje, to ta rama przy drzwiach obok lusterka, jak możecie zauważyć. A jeśli chcielibyście zagrać na takiej kierownicy w Polish Car Driving, to tutaj teraz w karcie macie poradnik. Tam wszystko tłumaczę od deski do deski właśnie, jak tutaj sobie zagrać. A propos jeszcze może wad tego Sprintera, że on ma dziury w modelu. Jak macie kamerę z interiora i jedziecie, jak jest noc i włączycie sobie światła, możecie gdzieś między tapicerką a deską rozdzielczą tak jakby zobaczyć dziury, nie? Możliwe, że to jakoś już usunęli, ale za chwilę postaram wam się to pokazać. Nie pamiętam, jak to dokładnie było, bo może mi się... bo ten błąd występuje w kilku pojazdach i już mogę się mylić do tego, który to miał i w jaki sposób to występowało. O kurde, dobra, trochę tutaj się pośpieszyłem. Jesteśmy w Starym Jarosławie i całkiem przyjemnie się tu na kierownicy jedzie. Główną zaletą kierownicy jest to, że możecie elegancko, ładnie manewrować, nie? Też macie w pewnym sensie uproszczenie, jeśli chcecie wyciągnąć samochód z poślizgu. Na pewno dużą zaletą było jeżdżenie podczas lodu, nie? Gdzie mogliście lepiej manewrować gazem, bo na klawiaturze normalnie zawsze jak wciśniecie W, to od razu gaz do dechy jest, nie? Tak jest zawsze. Na klawiaturze to zawsze się radziło tak, czy nie sobie tak zawsze radziłem. Zmieniałem bieg na wyższy po prostu, a to też nie zawsze było takie skuteczne. Okej, jesteśmy przy Pątnowo 3. Okej, jesteśmy w Pątnowie 3. To jest jakiś znaczek w ogóle, ty, nie zauważyłem tego, to jest chyba jakaś flaga miejscowości.
Okej, teraz trzeba sobie jakoś poradzić z wyjazdem i pojedziemy sobie na Sławno, bo to jest blisko, nic tu nie jedzie, teraz trzeba też w tą stronę patrzeć, bo tu wiecie, trzeba szerzej brać te zakręty. Jesteśmy już samochodem większym, nie podchodzący pod nawet bardziej już autobus. W końcu najtańszy autobus jest chyba nawet mniejszy od tego Sprintera. Dobra, jest i ciemna noc, nie ma tutaj chyba przeciwmgielnych, więc nieważne, czy je włączymy, czy nie, zawsze nie zobaczymy różnicy. Żebyśmy byli w Passacie B5, gdzie ich normalnie fizycznie nie ma, ale odbicie na jezdni jest. Światło, ale bez swojego źródła. Okej, jesteśmy już w Sławnie w sumie, jesteśmy na terenie Sławna, aczkolwiek do centrum jeszcze trochę nam brakuje. Zauważyłem, że przy większej prędkości, gdy wcisnę gaz i skręcę kierownicę, to załącza się kontrola trakcji. W sumie taki podobny błąd jak jest albo był w Mercedesie W212, tym za... Ile teraz kosztuje? 140 tysięcy chyba? Nie powiem wam teraz, bo nie pamiętam. Ona tam właśnie cały czas wyświetlała komunikat, nawet na szóstym biegu chyba kontroli trakcji, że cały czas działa i blokuje koła przed boksowaniem, tak jakby, wiecie, o co chodzi. No tak to systemy wszystkie w tym Sprinterze działają, nie? Widziałem ABS-y, tu z wykręcaniem może być problem, bo kierunkowskazu nie odpaliłem, no ale już trudno. Okej, mamy na Krupy, musimy wrócić na Krupy i wracamy na drogę wojewódzką. Przed wysepką przydałoby się jakoś wykręcić, ale nie jest to zbytnio możliwe. Okej. O, w ogóle teraz widać te nieszczelności interiora, nie? Tutaj zobaczcie na... Nie wiem, to jest jakiś... Jezus! Jest jakaś szczelina nad radiem, widać ją tam. Tu ruch się zrobił w ogóle. Jak pusto było wcześniej, nie? Zakręcamy sobie. No dobra, trochę zahaczyliśmy. Okej, tutaj dużo wysepek. Chwilę może zostać policja. Okej, ktoś tu przed nami jedzie. A to jest w ogóle AI w Audi A6. Zatrzymało się. No coś ma jakieś problemy z jazdą chyba. Jeny. Okej, dojechali do Starego Jarosławia. W ogóle pokażę wam taki fajny skrócik. Możemy sobie podjechać tędy, na tą drogę szutrową. Tutaj gdzieś trzeba uważać, bo tutaj liście jakimś niefortunnym trafem mają kolizję. Wjechać i teraz wyjedziemy sobie tu w krzaki. Tutaj żadne drzewa nie mają kolizji, przynajmniej do teraz. No zalecam tutaj oddalić kamerę, żeby złapać orientację trochę lepszą w tych liściach. O, i macie, proszę bardzo, skrót. Możecie sobie tutaj wyjechać trochę szybciej niż normalnie, ciągnąć się przez ten stary Jarosław. Plus tam można napotkać jeszcze kontrolę policyjną, która mierzy prędkość i wystawi wam elegancko mandacik. I okej, Krupy 2 to będzie w ogóle gdzieś na porządku, w ogóle jak ja sobie lecę <laughs> środkiem normalnie. Dwójka była chyba gdzieś albo naprzeciwko, albo obok. Tutaj jest ta Leonardia, prawda? Dwójka gdzie będzie? Tutaj? Tak, jest dwójka, okej. Wbijamy sobie tutaj. Sobie oddalę kamerę. O kurde. Aha, no dobra, ale udało mi się wyhamować na połowie pasa, ale tak, to wyłonił się z zakrętu, nie miałem jak tego przewidzieć. Jak widzicie, przejechaliśmy sobie już trasę Darłowo-Sławno i teraz wracamy do Darłowa. Paliliśmy lekko ponad 3 litry paliwa, gdzie mamy 70 litrów, tak? I tu nie ma żadnych błędów, to tak. Więc jest to bardzo Ekonomiczny wóz, szczególnie jak ograniczacie te obroty. Okej, jesteśmy przy odbiorze paczek. Okej, mamy krupy. No jednak wolałbym jakąś paczuchę na jakieś Bobrowice, Malechowo, by też sobie pojechać po tych bardziej prostych drogach, bo tak to wiecie, ta DW jest strasznie kręta. Tutaj siedzi silnik jakiś chyba 3.0 TDI. W Sprinterach no naprawdę dobra jednostka. Okej, teraz zanurzamy się do krup tutaj. Niestety, niestety musimy dowieść. Dobra, tutaj z tego co widzę jest 14, ale do tej 14 się podjeżdża naokoło jakoś. Tak, to jest chyba wjazd do niego. I tu jest 14, okej. Czy my tu jakoś wjedziemy, bo widzę, że mogą być lekkie problemy. Chociaż daliśmy radę, podjedziemy tutaj. Nie wiem, czy ja już jestem na czyjejś posesji, prawdopodobnie tak. Okej, tutaj już widzę, mam problem z wykręcaniem, więc zostawię mojego dostawczaka tutaj i po prostu, dobra, do bramy i okej. Na pewno na dostawczaku zagramy sobie jeszcze raz, gdy będzie możliwość wzięcia tej większej ilości paczek, będą te otwieralne tylne części busa, czyli otwieralne tu tylne drzwi. Będzie to Iveco Daily tam, bo takie rzeczy są planowane za ten jakiś tam czas. Okej, i bezproblemowo nam się tutaj udało dostarczyć tą paczuszkę. A teraz liczę, że jak podjadę do Darłowa, to dostanę jakąś paczkę właśnie na tą drugą część mapy, bo cały odcinek jeżdżę po tym DW. Wiele osób mi przyzna mi tu rację, że wygodniej się jeździ po właśnie tamtej części mapy niż tutaj na drodze wojewódzkiej. Z tego względu, iż tam jest po prostu prosta, możesz sobie pruć ile chcesz, a tutaj co chwilę. Jak ktoś chce pruć, to musi co chwilę hamować, skręcać tam jakoś mocniej. W ogóle dzisiejszy serwer też nie jest jakiś pusty i jakiś ruch tutaj nawet jest, jakieś ciężaróweczki jeżdżą. Co jakiś czas można spotkać jakiś faktycznie samochód w postaci... Co jest? Co to było? Jak mi kierownica obróciło w grze w ogóle. I co by się stało, gdyby ta gra wspierała jakiś force feedback? Ty, wykręciłoby mi ręce? <laughs> Co jest? Dzisiaj jest zdecydowanie więcej tego ruchu ulicznego niż ostatnio na ciężarówkach. Co ten bot robi? Może boty mają dzisiaj jakiś, kurde, zły dzień. Nie wiem, bo kolejny bot jest jakiś zawiksowany totalnie. Nie wiem, może coś się przesunęło. O kurde, co jest? Jak typek zawinął sobie drifcika. Mamy Malechowo, okej. Czyli myślę, że dobre miejsce też na zakończenie dzisiejszego filmu, gdzie wyjeżdżamy sobie spod fabryki. Zobaczymy jak z czasem, może weźmiemy sobie coś jeszcze z Ulenberga, ale myślę, że Malechowo na koniec to będzie idealna opcja. Słyszę jakiś pociąg też, ale my już jesteśmy poza obszarem przejazdów kolejowych, bo tak naprawdę te rogatki tutaj odcinają dostęp tutaj do tak jakby reszty świata. Jedyna opcja to jest chyba droga wojewódzka 205, ale wolno jedzie. Te lagi serwera na pewno tu nam nie sprzyjają. No patrz, teraz. Okej, wyprzedzam go. Okej, udało się wyprzedzić tą BM-kę. Depniemy lekko. W sumie pozwólmy osiągnąć temu sprinterowi mak. O, bo tutaj jest chyba jakaś ciężarówka mnie tutaj goni, Jezu. Myślałem, że jakiś taki dźwięk jest tutaj. Nie ma policji, uf, bo już bym chyba stracił prawko, a <laughs> zrobiłem je ostatnio. To jest!
Co to było? Jaki wariat? Ja leciałem 162 z tego, co widziałem. No dobra, osiągnęliśmy te 160, nie? I źle nie było. Ja myślałem, że w ogóle jakiś dźwięk jest specjalny dla sprintera, gdy się nim osiąga VMAX, czy tam jakąś wyższą prędkość. Jakiś wiatr, to się okazało, że jakaś Scania mnie doganiała po prostu. Ojeny, ktoś tutaj jakiś wypadek miał. No i proszę bardzo, widać już jak O kurde, ty, co za maluch. Obrócimy to jeszcze. Super nam obróciło się. No i dobra, jesteśmy obok Ulenberga. Co to kurde? Ty, policja tam stała jakaś, co jest? Ty, bo ja lecę se 110. Nie no, chyba nic nie dostałem, nie? Nie widziałem przynajmniej. Zajeżdżamy do numeru 21. Gdzie on będzie, to ja myślę, że gdzieś na końcu. Tu już mamy 19. O, tu. Dobra, to nie tak na końcu. Dobra, to najpierw zawrócimy. Ja pozwolę, zanim dostarczę, tutaj zawrócić na tej pętelce. Ej, czy tutaj w ogóle jest gdzie zaparkować tak trochę? No się wjedziemy chyba sobie na posesję. O, no myślę, że zrobimy sobie taki myk. To jest jakiś bar w ogóle. Wycofamy sobie trochę bardziej. Przydałby się jakiś w sumie rework dla tego Malechowa. Bo patrzcie, tutaj jest bar i w ogóle <laughs> nie widać, że to jest bar, nie? Bo dlatego, że to wszystko to jest w sumie jakieś kopiuj wklej, trochę tak to wygląda. Bo chyba jakiś nowy spawn policji dodali, albo mi się wydaje. No nigdy nie widziałem policji gdzieś tam naprzeciwko Ulenberga, nie? Może już zniknęła? O nie, jest, patrzcie. Jest normalnie, stoi nowy w ogóle, jakiś nowy radiowóz to jest. Ale tak na środku drogi sobie stoi. W ogóle tu jest jakiś znak stopu? Normalnie awaryjki tutaj ma. Co ta policja? Ty, a, bo był jakiś chyba event. Ktoś tutaj po prostu zostawił radiowóz. Nie mogę tu wsiąść, mogę wsiąść tylko jako pasażer. Policja Corsunią tutaj podjechała, super. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba tam poniżej. Jeśli wiecie, to możecie napisać, skąd się wziął tamten Opel Corsa. My sobie dzisiaj zakończymy pod restauracją Zajazd Skalny. Jeśli chcielibyście mnie jeszcze bardziej wesprzeć, możecie zakupić wspieranie, za które otrzymujecie specjalne bonusy. Zapraszam jeszcze na Discorda i na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do następnego filmu. Na razie, cześć!